Moi drodzy, prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński odniósł się do sprawy ewentualnego braku zaprzysiężenia prezydenta elekta. Pamiętamy słynne słowa marszałka Sejmu Szymona Hołowni, jego wszystkie absurdalne pomysły, jak to rozwiązać tę sprawę, jak zmienić ustawę i tak dalej. To wszystko jest niepotrzebne. Mamy dobre przepisy prawa, które wystarczy stosować, a nie kombinować. Prezes PiS Jarosław Kaczyński w mediach społecznościowych, na portalu X, na portalu, gdzie jego konto się rozrasta i będzie Jarosław Kaczyński gonił Donalda Tuska. Może nie dogoni, ale będzie na pewno starał się to zrobić. Jarosław Kaczyński wyjaśnia, co grozi za niedopuszczenie prezydenta elekta do zaprzysiężenia, jakie tego będą konsekwencje i jakie są obowiązki rządzących, tak? Stosujcie prawo, mówi generalnie Jarosław Kaczyński. I dlaczego uważam, że w tej sprawie Kaczyński ma więcej racji od Donalda Tuska? O tym ten materiał. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę króciutko o cztery rzeczy. O łapki w górę i komentarze dla zasięgów, o jak najdłuższe oglądanie filmów, najlepiej do końca, bo to bardzo pozytywnie wpływa na nasz algorytm, oraz o subskrypcję. Daj suba na złość Tuskowi. Spraw, żeby kanał konserwatywny Analiza Polityczna rozrastał się w sieci i był obiektywnym, rzetelnym miejscem publicystyki, tak? Nie tylko i wyłącznie informacji, ale publicystyki, która jest być może subiektywna, ale mam nadzieję, że rzetelna. Moi drodzy, to przechodzimy do sprawy przyszłorocznych wyborów parlamentarnych. Nie będę was trzymał w niepewności, moi kochani. Jarosław Kaczyński, którego konto na X-ie, ja wam zaraz powiem. Konto na X-ie Jarosława Kaczyńskiego ma już 127 tysięcy obserwujących. Dużo, dużo jak na to, że to konto jest de facto mało aktywne. Jarosław Kaczyński przypomina ustawy, przypomina przepisy, które obowiązują w Polsce w kontekście tych gróźb, tych zapowiedzi, że być może prezydent elekt nie będzie mógł zostać zaprzysiężony, nie będzie mógł złożyć przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym. Oczywiście prezydent elekt pewnie Karol Nawrocki, gdyby tak było, tak? No bo ciekawe, czy by też tak Hołownia, czy Donald Tusk robili problemy, gdyby to był prezydent elekt Rafał Trzaskowski, tak? Nagle by co, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych była ważną izbą, mogącą zatwierdzać wybory, tak jak zatwierdzili wybory w ubiegłym roku, tak? Wówczas im ta izba nie przeszkadzała. Ha! Oj, panowie i panie z koalicji rządzącej. Jarosław Kaczyński pisze tak na X-ie. Tym, którzy błądzą i próbują instrumentalnie traktować kolejne zapisy konstytucji, zwracam uwagę, iż w razie stwierdzenia przez Sąd Najwyższy ważności wyborów Zgromadzenie Narodowe ma Konstytucyjny obowiązek. To podkreślmy jeszcze raz, bo nawet to jest wyboltowane w tym wpisie Kaczyńskiego. Konstytucyjny obowiązek przyjęcia przysięgi od prezydenta elekta. Wszelkie inne działania byłyby podważaniem, poważnym deliktem konstytucyjnym, a mówiąc wprost, bezprawiem. Warto zapoznać się z artykułem 129 ustęp 1 w związku z artykułem 130 Konstytucji. Tak, tam jest zapisany właśnie obowiązek przyjęcia ślubowania od prezydenta elekta i nie ma co tutaj dyskutować w tej sprawie. Ale jeżeli obecna koalicja chce tak dyskutować, jeżeli obecna koalicja chciałaby w to brnąć, to ja Państwu powiem szczerze, że po pierwsze ludzie wyjdą na ulicę, bo coraz więcej się o tym pisze. Coraz więcej się o tym mówi, coraz więcej, a to już jest pierwszy sygnał i proces do tego, że ludzie będą wychodzić protestować. Na organizowane w sposób oddolny obywatelskie protesty. Nie to, co wyprawiał Komitet Obrony Demokracji kiedyś, nie to, co było z dodatkiem polityków, czy inspirowane przez polityków. Ludzie będą wychodzić na ulicę i mówić, mamy bezprawie w Polsce, nie możemy wyłonić prawidłowo prezydenta. To jest pierwsze, co spotka obecną ekipę, ale skoro oni tak mówią, oni nie uznają, oni mówią, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego nie jest sądem, nie ma prawa decydować, tak? To bądźmy tutaj konsekwentni. Bądźmy konsekwentni. Apeluję, panie premierze Donaldzie Tusku, niech pan będzie konsekwentny. Jeżeli chce pan być tu konsekwentny, to pan nie jest premierem. Szymon Hołownia nie jest marszałkiem Sejmu. Nie ma Sejmu obecnej kadencji. Mamy Sejm poprzedniej kadencji, gdzie większość posiadało Prawo i Sprawiedliwość plus posłowie Kukiz 15. To jest większość sejmowa, ponieważ jeżeli nie uznajecie orzeczeń o ważności wyborów Sądu Najwyższego Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, to nie uznawajcie tego orzeczenia z ubiegłego roku dotyczącego wyborów parlamentarnych. No prosta konsekwencja, bądźmy konsekwentni, tak? Premierem jest Mateusz Morawiecki, marszałkiem Sejmu Elżbieta Witek. Ale nie! Jedne wyroki nam pasują, uznajemy, inne wyroki nam nie pasują, nie uznajemy. To nie może tak wyglądać. To jest bezprawie. I coraz więcej osób wskazuje, że prezydent Andrzej Duda, który jest bardzo bierny tutaj, który dużo mówi, mało robi i bardzo mi się nie podoba postawa prezydenta na teraz, będę to oceniał jednak krytycznie, że jednak w przyszłym roku wejdzie do gry. Ja mówiłem tutaj na kanale Analiza Polityczna wczoraj, link zostawię tutaj w pierwszym komentarzu, że z moich informacji wynika, że prezydent nie będzie opuszczał Pałacu Prezydenckiego, jeżeli nowy prezydent elekt nie będzie mógł być zaprzysiężony. Jeżeli nie odbędą się wybory. Po prostu prezydent nie uzna, że się skończyła jego kadencja.
Tylko będzie czekał na nowego prezydenta. To po pierwsze. Po drugie, wejdzie do gry Donald Trump i Amerykanie, bo amerykańskie interesy w Polsce będą zagrożone. Tu nie będzie chodziło o to, że się wspiera jedną ekipę czy drugą. Amerykanie w Polsce robią pieniądze. Amerykanie w Polsce mają swoje interesy. Jeżeli te interesy są zagrożone, to Amerykanie interweniują. To jest mocarstwo światowe, to jest potęga światowa opierająca się na wielu filarach. Militarnym, finansowym, społecznym. Gospodarka jest bardzo ważna. Amerykanie sobie na to nie pozwolą. I być może po zmianie ambasadora amerykańskiego w Polsce zaczną się rozmowy dyplomatyczne na linii Waszyngton-Warszawa. Twarde. I być może obecny rząd zmieni swoją postawę. Tego nie wiemy, ale to są wszystko hipotezy, które musimy stawiać, że one się mogą wydarzyć. Zatem przed nami bardzo, bardzo ciekawy, interesujący rok i rok kolejny. Mam nadzieję, z analizą polityczną. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, bardzo Państwu dziękuję za kolejny tydzień razem. Przyszły tydzień świąteczny leciutko zwolnimy, aczkolwiek będziemy na bieżąco na kanale Analiza Polityczna śledzić wydarzenia polityczne. Jeżeli się coś będzie działo, to będziemy komentować. Zapraszam na spotkania na żywo. Najbliższe spotkanie na żywo na kanale Analiza Polityczna, niedziela 20:15. Zachęcam do udziału w tych spotkaniach. Coraz więcej jest osób. Dobijamy już do średniej takiej 1000 osób na żywo, a nawet do końca naszych spotkań, które trwają około godziny, utrzymuje się frekwencja 500 osób na żywo. Jak sobie tak wyobrażam taką salę, która ma 500 osób i wypełniać ją grupą 500 osób, to jest potężne spotkanie, za co Państwu najmocniej dziękuję, że jesteście, wspieracie dobrym słowem, komentarzem, pytaniami, dyskutujemy, budujemy społeczność. Bardzo Państwu dziękuję, a tym, z którymi się nie zobaczymy, nie usłyszymy przed świętami Bożego Narodzenia, życzę błogosławionych świąt. Do zobaczenia.